W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Maryjo Panno Chełmska, cierpiący i chorzy za Twoją przyczyną koją swój ból i choroby leczą. Przeto lekarko i uzdrowieniem chorych Ciebie nazywają. Z wiarą i ufnością na Twoje oblicze spoglądam i ja, którego ciężka niemoc i choroba dotyka. Wyciągnij macierzyńską dłoń swoją, złagodź cierpienia i wróć co rychlej drogocenne zdrowie moje. Pragnę bowiem resztką życia swego opowiadać zmiłowanie Pańskie i dobrotliwość Twoją ku zbudowaniu bliźnich i ku chwale odwiecznego lekarza Jezusa Chrystusa, Syna Twego. Amen.